Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Królowa Polski.
No, witajcie kochani, to my.
Dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla nas wszystkich katolików.
Właśnie.
Mam dzisiaj środę popielcową. No i
Zaczyna się okres Wielkiego Postu. Skończyło się la, laba i biesiadowanie. I zaczyna się taki okres, ale nie bez żartu, już takiego przemienienia.
tak jest. Zadumy, takiego zastanowienia się nad tym, co ważne.
No. I to też nie chodzi teraz o to, żeby czterdzieści dni nie pić albo nie jeść cukierków, a potem najeść się czy napić się tak, żeby aż poszło nam w to.
Tylko żeby coś z tego wyciągnąć.
Tylko żeby coś na dobre, nie? Bo już są takie czasy, że tylko się trzeba do Jezusa przytulić, bo to, co się dzieje, to jest po prostu tragedia i tutaj bez takiej głębokiej wiary i ufności to się po prostu nie da, nie?
Tak jest.
Walczyć, no to wiadomo, ile można, ale też wierzyć, nie?
Tak jest, ale wewnętrznie i zewnętrznie walczyć.
No, bo bez Boga ani do proga, także na, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Wszystkiego dobrego.
Kto nie był posypać głowę, to niech szybko leci, jest jeszcze czas.
Jest jeszcze czas, dokładnie.
Z Panem Bogiem.
Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem, z Maryją Królową Polski. Pa, pa!